Dzień dobry, witajcie serdecznie. Już widzę, że na Instagramie jestem. Cześć, Agata Fierek-Dziurla, Gruszka czy Pietruszka. I dzisiaj sobie porozmawiamy na temat musów owocowych w słoiczkach niemowlęcych. Agata Fierek-Dziurla, Gruszka czy Pietruszka, witam Was serdecznie. Widzę, że na Facebooku koło przestało mielić, także mam nadzieję, że wszystko jest w porządku i będziecie mnie dobrze słyszeć. Słuchajcie, żeby od razu wyjaśnić, nie wkładam kija w mrowisko. Chciałabym po prostu zmierzyć się z tym, czy rzeczywiście takie musy owocowe w tych słoiczkach niemowlęcych są dobrym, są odpowiednim produktem dla niemowląt, tak? Ja wiem, że w naszym życiu pojawiają się różne produkty, w żywieniu naszych niemowląt również możemy sobie pozwolić czasami na mniej idealne rozwiązania. Niemniej jednak chciałabym po prostu promować taką świadomość co do tego de facto, co tam się w tych słoiczkach dokładnie dzieje i jaki ma to wpływ na nasze zdrowie. Widzę, że się zbieracie, pomacham tutaj co niektórym na Instagramie, na Facebooku. Widzę, że już też zbieracie się pomalutku. Dajcie mi znać proszę, czy mnie dobrze widzicie, czy mnie dobrze słyszycie. Ja konkretnie sobie po prostu wygooglowałam jeden słoiczek niemowlęcy z takim musem owocowym i konkretnie sobie wybrałam jabłuszko z morelką i z brzoskwinką. Możecie powiedzieć, super opcja zimą, bo brzoskwinie i bo morele są niedostępne. Ja natomiast uważam, że są inne, bardziej wartościowe owoce, które mają więcej żelaza aniżeli morela i brzoskwinia, dostępne cały rok. Zresztą morele też macie w ogóle suszone, więc nie jest to faktycznie konieczne, żeby akurat w postaci słoiczka po nie sobie sięgać. Następnie słuchajcie, no jak już mi się otworzyła strona z tym słoiczkiem, to przeczytałam taki napis: nie zawiera substancji konserwujących i barwników. No i myślę, że bez problemu możemy kupić właśnie świeże, które nie zawierają konserwujących substancji ani barwników, tak? Mrożone również nie zawierają substancji konserwujących ani barwników. No i później oczywiście zobaczyłam, ile taki słoiczek niemowlęcy kosztuje. Co jakiś czas robię te live'y na temat żywności specjalnego przeznaczenia dla niemowląt i mniej więcej wiedziałam. Natomiast zdziwiłam się, bo podrożały chyba ostatnio. Kosztuje taki słoiczek niemowlęcy, słuchajcie, który ma 125 gram, 4 złote. 4 złote to jest cena, słuchajcie, za 87 gram jabłka, 20 gram brzoskwini, 20 gram moreli, bo tak dokładnie rozchodzą się te proporcje. Przy czym całe jedno jabłko Jeżeli byśmy kupili, bez ogryzka licząc, tak, nawet, no bo powiecie, tam nie ma ogryzka czy coś, to samo jabłko bez ogryzka ma 180 gram, tutaj jest 87, czyli to jest mniej niż jedno jabłko, tak, powiedzmy, że to jest połowa jednego jabłka. Następnie brzoskwinia ma 85 gram bez pestki, a morela 45 gram. To tutaj jest po 20 gram brzoskwini, czyli powiedzmy, że taka 1/4 brzoskwini się znalazła w tym słoiczku. I 1/2, czyli połówka moreli, bo też 20 gram. I dodatkowo jest kwas askorbinowy, czyli to jest po prostu witamina C i tutaj się nie należy tego w żaden sposób obawiać. Tego nie demonizujemy. Czyli mamy 125 gram owoców w takim słoiczku i to jest jabłuszko, morelka i brzoskwinka. Takie 100 gram tego produktu ma, słuchajcie, 50 kilokalorii. Natomiast cały słoiczek będzie miał 62,5. W myśl takich zaleceń, że posiłek pełnowartościowy dla niemowląt, który może mieć szansę zapewnić dziecku sytość, powinien mieć przynajmniej 70 kilokalorii na 100 gram, no to tutaj jest 50 na to 100 gram, także nie spełnia takiego warunku. Możemy ewentualnie traktować taki słoiczek po prostu jako przekąskę. Ale jak wchodzimy dalej w szczegóły substancji w tabelę wartości odżywczych, to niestety pojawiają się pewne mało podobające mi się babole. I takim babolem jest właśnie ilość cukrów. Bo cukru, słuchajcie, na 100 gram w takim słoiczku jest aż 10. Co znaczy, że w całym tym słoiczku jest 12,5 gram cukru. I teraz pytanie, czy to nie jest za dużo, skoro dobowe takie maksimum dla niemowląt właśnie w takim wczesnym okresie rozwojowym to 14 gram tego cukru. I taki jeden słoiczek, który nie, w ogóle no jest bardzo mało kaloryczny, tak? Bardzo mało kaloryczny i nie ma szans dziecko się nim najeść, więc będzie chciało nawet może dwa takie <laughs> słoiczki. Słuchajcie, i taki jeden ma no prawie cały limit tych wolnych cukrów, które dziecko może dostać. A przecież te wolne cukry też będą obecne jeszcze w innych produktach, z którymi się będzie stykało. Także no po prostu jak zaczyna się liczyć pewne rzeczy, to dopiero się okazuje właśnie, jakie wady są dokładnie tych produktów. Generalnie, wiecie, dzieci jedzą bardzo mało. To nie jest nic dziwnego, to jest normalne. Dzieci jedzą mało, małe kęsy biorą, małe mają też zapotrzebowanie, bo potrzebują tak około 130 kilokalorii dobowo, poza mlekiem, czy to mlekiem matki, czy powiedzmy tam mlekiem modyfikowanym, około 130 kilokalorii.
No to słuchajcie, dwa takie słoiczki już wykorzystują ten limit, nie? Z drugiej strony. Z każdym kęsem właśnie powinniśmy starać się dostarczać produkt, który będzie pełnowartościowy, który nie będzie miał za bardzo mankamentów, szczególnie jeżeli właśnie jesteśmy na samym początku. A niestety naszym takim populacyjnym odruchem jest sięganie po te właśnie deserki, te owocki w słoiczkach, szczególnie na samym początku. Dzieci mają naturalną preferencję w kierunku smaku słodkiego i nic nie jesteśmy w stanie z tym zrobić. Chociażbyśmy stanęli na głowie, to nasze dzieci będą szukały we wszystkim smaku słodkiego i za nim będą podążały, będą go uwielbiały. Mleko matki też jest słodkie, więc nie ma się co dziwić. Tak jesteśmy zaprojektowani. Dostarczenie cukru do mózgu to najprostszy sposób na przetrwanie dla nas. Więc my ten smak słodki będziemy lubić, nasze dzieci też, ale nie musimy dodatkowo tego wzmacniać. Nie powinniśmy wzmacniać tej preferencji, która i tak już jest. Powinniśmy dążyć do tego też, żeby oswajać prawdziwe produkty, te docelowe, a nie rozszerzać dietę czymś, z czego za chwileczkę będziemy się wycofać. Jeżeli po prostu tych musów owocowych w żywieniu naszego dziecka będzie za dużo, to ono je pokocha. I wcale nic dziwnego. Aksamitna struktura, bardzo delikatna, w jamie ustnej nie stanowi żadnego wyzwania. Nie ćwiczy w żaden sposób też aparatu mowy. Słodki smak, łatwo się połyka, zupełnie bezwiednie i przyjmuje duże ilości cukru. Żeby dziecko się miało szansę najeść takimi słoiczkami, to będzie musiało je zjeść dwa. A za chwilę Wam powiem, ile w nich jest żelaza. Bo właśnie, moi drodzy, generalnie zadania, które realizujemy podczas rozszerzania diety, to zaproponowanie produktów naszemu dziecku, które będą bogate w żelazo. To jest jedna z ważniejszych rzeczy. Po tym szóstym miesiącu zapotrzebowanie naszych dzieci na żelazo wzrasta. Do szóstego miesiąca one tak naprawdę same czerpią z tych zapasów żelaza, które mają, produkują egzogennie we własnym organizmie to żelazo i dlatego rozszerzanie diety wcześniej nie musi nastąpić. Tak? Dopiero właśnie po tym szóstym miesiącu powinno tak naprawdę mieć miejsce. Właśnie chociażby też to jest taki kolejny argument, który by to jakoś potwierdzał. Zatem słuchajcie, poza mlekiem dzieci, skoro potrzebują, to jest 130 kilokalorii. No to właśnie te dwa słoiczki będą zapewniały te 130 kalorii, 125 kalorii dokładnie, kilokalorii. I to będzie takie 250 gram produktu. W tym cukru w takich dwóch słoiczkach będzie 25 gram, czyli już przekroczymy limit ilości tych wolnych cukrów, które możemy dostarczyć w diecie naszego dziecka. I to sporo, 25 gram cukru mają takie dwa słoiczki właśnie z musami owocowymi. Masakra, bardzo dużo. I teraz słuchajcie, za to ile jest żelaza w tym produkcie. Dziecko będące na diecie konwencjonalnej, czyli jak już je de facto mięso też, tak? Nie jest tylko na diecie roślinnej, tylko jest na diecie konwencjonalnej, w sensie je mięso, je ryby i w ogóle, to potrzebuje 11 11 mg żelaza dobowo. Po szóstym miesiącu, tak? Dziecko, które jest na diecie roślinnej, potrzebuje więcej tego żelaza, ponieważ ono jest trudniej osiągalne dla organizmu i to jest 20 mg. I dopóki nasze dzieci nie dostaną mięsa, czyli jadą tylko na słoiczkach typu musy owocowe albo marchewka, to tak naprawdę właśnie mają do czynienia z tym niehemowym żelazem, które jest znacznie trudniej wchłaniane i wtedy właściwie dobowe zapotrzebowanie naszego dziecka na żelazo to jest 20 mg. To jest bardzo dużo. W obliczu tego, jaki skład ma, słuchajcie, ten słoiczek, bo wiecie, ile tam jest żelaza? W takim musie jabłkowo-brzoskwiniowo-morelowym. Ja sobie to policzyłam i teraz tak, ponieważ liczę, że tam jest jedna czwarta brzoskwini, tak, 1/2 moreli i połówka jabłka razy dwa, bo dwa słoiczki, to słuchajcie, wyszło mi 0,8 mg żelaza. Tyle co nic. I to jest wszystko, co dziecko zjadło, tak? Bo ja się nie dziwię, najadło się. Objętościowo to było bardzo dużo. Kalorycznie też dostarczyło dziecku więcej kalorii nawet niż tak naprawdę potrzebuje dobowo poza mlekiem. Dostarczyło więcej cukru, a prawie w ogóle nie dostarczyło żelaza. W związku z tym, widzicie, o co chodzi? Dlatego tak naprawdę ja czuję się trochę oszukana przez cały rynek, który wmawia nam, że te słoiczki są najlepszym rozwiązaniem, że powinniśmy od nich rozpocząć, że one są najbardziej ekologiczne, najbezpieczniejsze i najbardziej idealne dla naszych dzieci. Czy rzeczywiście? Gdzie to się spina? Pokażcie mi, bo ja tego nie widzę. Słuchajcie, zbilansowanie takiej diety nie jest łatwe. Ja wiem o tym. Jeżeli komuś jest potrzebna pomoc przy rozszerzaniu diety, ja zapraszam serdecznie na moją stronę gruszkaczypietruszka.pl. Ja staram się prowadzić moich kursantów, którzy rozszerzają dietę swoim dzieciom w ten sposób, by to oni przygotowali swoje menu, swój stół, dostosowali do potrzeb dziecka, tak żeby to dziecko mogło po prostu dołączyć, tak? I stopniowo dołączało i rozszerzało rzeczywiście tą dietę. Bez stosowania produktów, z których za chwilę i tak będziemy wychodzić, bo które nie są docelowymi. Żeby oswajało produkty docelowe, które powinny być obecne i właśnie o to walczę, żeby były obecne również na Waszych stołach. Tak naprawdę kurs rozszerzenia u mnie jest taką zmianą pewnych nawyków żywieniowych całej rodziny. Zapraszam Was serdecznie, jeżeli uważacie, że właśnie przyda Wam się wsparcie, przyda Wam się pomoc przy rozszerzaniu diety Waszych dzieci. Ja dostarczam plany żywieniowe, pomysły z przepisami na konkretne potrawy. No i prowadzę takie kompletne szkolenie, które można sobie oglądać przez pół roku, swoją drogą, przez 6 miesięcy.
gdzie i omawiam anemię właśnie, jak należy reagować, co robić, jak już się pojawi, czy też jak możemy jej zapobiegać. O alergiach pokarmowych mówię właśnie. W związku z tym, że 30% dzieci, które do mnie trafia, rodziców dzieci, które do mnie trafiają, znaczy rodziców, którzy do mnie trafiają, słuchajcie, ma problemy na podłożu alergicznym. W związku z tym plany żywieniowe są dostosowane również do takich dzieci, tak? Wprowadzam wszystkie nowe produkty w taki sposób, żeby w razie czego mieć szansę zaobserwować, który właśnie wywołuje pewną reakcję alergiczną. Dzisiaj do godziny 20 możecie skorzystać z rabatu, który brzmi zamiast słoiczków, bo to jest tak naprawdę główne hasło, którym promuję moje kursy rozszerzania diety. I taki rabat dostaniecie właśnie w wysokości 10 zł na cały kurs przy zapisach do godziny 20 na stronie gruszkaczypietruszka.pl. Dodatkowo, jeżeli uważacie, ten live jest bardzo krótki i treściwy. Jeżeli uważacie, że jest on również wartościowy i może komuś faktycznie w jakiś sposób pomóc i wyjaśnić pewne sprawy, uzmysłowić, że jednak te słoiczki niemowlęce nie są do końca najlepszym rozwiązaniem i dlaczego, to bardzo proszę, udostępnijcie tego live'a u siebie w swoich social mediach, czy to na Instagramie, czy to na Facebooku. Ja w ramach podziękowania odwdzięczę się takim planem żywieniowym zbilansowanym dla całej rodziny dobowym. Tylko musicie dać mi znać, że udostępniliście tego live'a i ja wówczas wyślę Wam właśnie taki plan żywieniowy dobowy. Zapraszam Was serdecznie do obserwowania mnie. Mam kanał na YouTubie, jestem właśnie i na Facebooku, i na Instagramie. Na Facebooku dopiero się rozkręcam, na Instagramie dopiero się rozkręcam, na Facebooku jestem od 3 lat dosyć aktywna i już mam całkiem fajną społeczność. Widzę to w tej chwili w różnicy ilości oczek, które mnie <laughs> oglądają i które mnie słuchają. Także zapraszam, żeby mnie po prostu też znaleźć w innych social mediach. Bardzo Wam dziękuję za szybką uwagę, za krótką uwagę poświęconą ważnemu zagadnieniu właśnie, bo tak naprawdę to jest clue rozszerzania diety. Oswajanie produktów docelowych, słuchajcie, bez dużej ilości cukru, produktów właśnie kalorycznych, wartościowych, które zawierają żelazo w swoim składzie. Dziękuję Wam ślicznie, pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że do zobaczenia na następnym live, a w przyszłym tygodniu omawiamy żywienie w dobie biegunki infekcyjnej i pozycję podczas karmienia. Pozycję podczas karmienia piersią, pozycję podczas karmienia butelką, a także podczas rozszerzania diety, wspierając właśnie odpowiednią pozycję, która nie będzie przyczyniała się do bóli brzuszka u naszych dzieci. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za uwagę, trzymajcie się cieplutko. Jakby były pytania jeszcze, zaznaczam, piszcie w komentarzach, bo ja później zerkam do tych live'ów i na pewno do nich się jeszcze ustosunkuję, także możecie śmiało jeszcze w tej chwili napisać pytanie, a ja później Wam udzielę odpowiedzi. Wielkie dzięki, trzymajcie się, pa pa.